Zapraszamy do subskrypcji. Witamy na naszym kanale Easy Life, gdzie przedstawimy nazwy ziół oraz ich zastosowanie w domowym sposobie leczenia. W tym filmiku przedstawimy Państwu zioła, które pomogą zwalczyć ból brzucha. Zapraszamy do obejrzenia filmiku. W pewnej malowniczej wiosce mieszkała Zosia, znana z tego, że zawsze dbała o siebie, ale ostatnio zaczęła narzekać na ból brzucha i uczucie ciężkości po jedzeniu. Koleżanka poleciła jej doktora Leona, który słynął z leczenia domowymi sposobami. Początkowo Zosia była sceptyczna, uważała, że tylko apteczne leki mogą coś zmienić. Jednak ból nie ustępował, więc zdecydowała się zaprosić doktora. Leon zjawił się z koszykiem pełnym ziół i od razu zapytał o objawy. Zosia opowiedziała mu o uczuciu wzdęcia i skurczach w brzuchu. Doktor spokojnie odpowiedział: Zosiu, czasem nasze ciało potrzebuje naturalnego wsparcia. Natura daje nam wiele rozwiązań. Trzeba tylko wiedzieć, jak je wykorzystać. Najpierw Leon przygotował napar z rumianku, tłumacząc, że ma on właściwości łagodzące i rozkurczowe. Następnie zaparzył herbatę z kopru włoskiego, wyjaśniając, że świetnie radzi sobie z wzdęciami. Dodał również trochę mięty pieprzowej, która poprawia trawienie i zmniejsza napięcie w brzuchu. Potem Leon pokazał Zosi, jak delikatnie masować brzuch przy użyciu olejku z imbiru i melisy, by rozluźnić mięśnie i poprawić krążenie w okolicach żołądka. Zofia, choć początkowo nieufna, zaczęła stosować się do zaleceń. Po kilku dniach ból ustąpił, a ona poczuła się lekka i pełna energii. Czasami najprostsze rozwiązania są najskuteczniejsze, a natura oferuje wiele sposobów, by zadbać o nasze zdrowie. Warto po nie sięgać z ufnością i cierpliwością. Rumianek łagodzi skurcze żołądka i działa przeciwzapalnie. Koper włoski redukuje wzdęcia i wspiera trawienie. Mięta pieprzowa pomaga w trawieniu i zmniejsza uczucie ciężkości. Imbir rozgrzewa, poprawia krążenie i redukuje nudności. Melisa relaksuje i rozluźnia mięśnie brzucha. Zapraszamy do subskrypcji. Easy Life.